Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Halinka Mlynkova, Polska jest już dla niej tylko wspomnieniem? Halinka Mlynkova, Polska jest już dla niej tylko wspomnieniem. Jak donosi tygodnik Świat i Ludzie, Halina Mlynkova pierwszy raz od lat nie przedłużyła karty pobytu w Polsce. To koniec jej kariery w naszym kraju. Jako Polka urodzona na Zaolziu, Halina Mlynkova, 40, ma czeskie obywatelstwo, paszport, dowód i prawo jazdy. Do Pragi jeździ od dziecka, uwielbia czekolad w zbynnym Muzeum Czekolady i umiera ze strachu w Muzeum Straszydeł. Kiedy nawet za kreska artowa ba, kreska e mogłaby zostać tam na zawsze. Ale kiedy jej kreska, czeski biznesmen Leszek Wronka, zaproponował jej przeprowadzkę, biba się z mylami, bo w Polsce czuba się znakomicie. Po przeprowadzce do czeskiej Pragi kariera gwiazdy zabama basi. To w Polsce, w Krakowie, rozpoczęła swoją artystyczną karierę od nagrad z zespołem Brathanki. Tu urodzi się jej syn, Piotr, 13. Mylaba, kreska E zostanie u nas na zawsze, mimo problemów typowych dla cudzoziemców. Potrzebuj karty pobytu i co Pilat mórz potwierdza zameldowanie zdradzi ba kiedy w przybywie szczeroci. Największym entuzjast przeprowadzki nad Weptaw syn wokalistki, Piotr, 13. Od pierwszych lat kreska życia uczy psi języka czeskiego, zwiedza Prag i bardzo to miasto polubi. Nie mógł psi doczeka, kiedy zamieszkaj w pięknym apartamencie w centrum Pragi. M gwiazdy przygotował dla niego pokój w ulubionych kolorach. Gdy latem ubiegłego roku wokalistka pakowała ostatnie rzeczy do swojej walizki, mówi ba sobie, kreska jeśli syn nie odnajdzie się w nowej rzeczywistości, wróc do Warszawy.
Tylko dlatego nie sprzeda swojego mieszkania na Mokotowie. Jednak Piotr doskonale się w Pradze czuje, polubił now klas, znalazł nowych przyjaciół. Na początku CZ to chciałby wraca, bo tęskni, a najbardziej za kolegami. Teraz nie mają kreska o tym mowy, mówi tygodnikowi Świat i Ludzie jej znajoma. Za to tęskni pani Halina. Po przeprowadzce jej kariera utknęła w martwym punkcie. Zwykle przed witami du kreska o koncertowa z koldami, w tym roku niewiele. Po nowym roku kalendarz Haliny równi kreska wieci pustkami. Ale na razie nie zamierza wraca do Polski. Najważniejsza jest rodzina, a Piotrek w Pradze czuje się kreska jak w domu, zapewnia jej znajoma. A przecie kreska jego dobro jest najważniejsze.
Una amiga debe hablar con ratoncitos.